Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, czekajcie, wezmę pada. Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale, jak to oglądacie oczywiście. Dzisiaj oprócz gamingu, jak widzicie tutaj już, będzie o wężu. Jednym i drugim. Więc tak.
Numer za numerem jak bloki leci w górę i się kręci.
Tu mam węża zbożowego. Odmiany już nie pamiętam, musiałbym język sobie połamać, żeby opowiedzieć.
Mnie raper podbity coś pokażę ci, co to jest.
To jest taka specyficzna odmiana. Ją niektórzy mają, ja mam akurat ją, więc ja jestem zadowolony.
Oglądać muszę zostać królem.
Długości jest takiej.
Rzucić to kurestwo.
No coś takiego, czekajcie, chwycę w dwie ręce i rozciągnę. O tak. Taka długość. Czyli to będzie metr 30, metr 20.
Tam gdzie lecę, dzięki elo, dzięki
Wagowo osiąga teraz, będzie mieć 20 deko.
rock'n'rolla, życie
No nie jest ciężki, nie jest. To jest samica.
jak twoja zrogowa ciała.
Widać tutaj po brzuchu. Po brzuchu ogólnie widać, jak wąż rzuca wylinkę po brzuchu i po oczach, po oczach. Oczy. Oczy to jest najważniejsza rzecz. Oczy ma zamglone, czyli będzie rzucała wylinkę.
Potrzebuję smyczy, co mam w planach, masz
Coś jeszcze o tym wężu. O. Na przykład obok, też na pasku, wcześniej widzieliście na pewno na początku, mam drugiego węża, czerwonego zbożowego. To już zapożyczony, ale możliwe, że kupny, bo to jest samiec oczywiście. Ja go mam zamiar kupić. Gdzieś tam. Ja go mam zamiar kupić. Czekajcie, położę go kurwa na szyi, bo będzie bezpiecznie chyba. Mam go zamiar kupić. To jest oczywiście brata. Ja mam go zamiar kupić od niego. To jest samiec. O długości już wam powiem, no tak na oko. O Jezu, jak on ciężki. Już wam powiem. Jego długość jest taka. O wiele większa od mojego. Jest taki długi, patrzcie na środek. Bo dzisiaj go karmiłem. Karmiłem go dzisiaj szczurem. No szczur miał cały jeden rok. No to oczywiście kupiłem, no bo nie wiedziałem, bo to jest teraz tak. Przyjrzyjcie się. Ten i ten wąż mają pyski, tylko że ten ma o wiele większy, z tego względu, że jest gruby, a ten ma o wiele mniejszy, z tego względu, że jest dłuższy. No i teraz kurwa jak tu karmić czym? No nakarmiłem małym szczurem. Jak się poznaje samca lub samicę węża? To jest oczywiście proste jak jebanie dla osoby, która ma węża. Albo na przykład jaszczurkę. To jest to samo co z jaszczurką. Podnosimy tutaj ogon. I tu, gdzie łuski już zaczynają przybierać kolor czerwony, bądź brązowy, bądź biały. Chociaż gdy jest albinos, jest cały biały. Ale jeżeli masz kolor węża różny i tu zacznie już przybierać kolor ten, co ma na grzbiecie, wiesz, że to jest kloaka. Czekajcie. Wiesz, że tam już jest kloaka. Idź tam jednak. Większy kamer. Wiecie, że to już jest kloaka. Przesunę się. I ja sobie go położę tu, ja sobie będzie chodził. To jest kloaka. Kurwa, nie za konsolę. To jest kloaka. I tu to jest kloaka. I tu gdy naciśniesz palcem i przechylisz ogon tu, ma wyskakiwać organ płciowy. Ja pierdolę, jaki mi się język plątał. Mistrz minety. Organ płciowy. Jego to oczywiście nie boli.
Mojego brata wąż jest oczywiście oswojony dwa razy bardziej niż mój, bo on... Mogę go trzymać w ręce, tak, położyć sobie na szyi. Czekajcie, bo reklama, kurwa, jeszcze mi zablokują film. Jebany. Kurwa, nie chcę tego. Osłam na konsoli piosenek, żeby było tak fajnie do klimatu. On jest bardziej oswojony, bo dłużej był, bo trzymany na rękach był prawie cały czas w sumie. A mój tak raz za czas, tego względu, że ja chciałem, żeby był bardziej dzikszy, żeby jadł szczury. Co najmniej z dwa razy w miesiącu i coś nie idzie. Jak tak... A jakiego bym węża polecał na początek, no to zbożówkę. Ja ze swojego doświadczenia, no to praktycznie nic wiem. Mój pierwszy wąż no to był zaskroniec, tata mi przyniósł. No i miałem tak, zaskrońca i nie polecam nikomu sobie na początek łapać zaskrońca, nie polecam. Najlepiej na początek wydać już to 100 zł plus akwarium. Oczywiście moje terrarium jest tu, na niektórych filmach na YouTubie widać, jak terrarium mam na przykład, puszczam jakieś tam filmiki. Wczoraj puściłem spoko filmik z wężami dwoma. Jest tak. Wąż zbożowy jest najprostszy do hodowli, najprostszy. Jemu wystarczy żarówka UV-ka bądź żarówka taka typowa już dla gadów, na przykład węży, torf. Kurwa, no nie mam jak wam torfu pokazać, nie mam w kostce, to wam wezmę do ręki. Kurwa, tu ujebie trudno. Torf. To jest coś takiego. To jest taka kostka wielkości krzyżaków, książki krzyżaków. Moczysz to z 4 litrami wody i to się puchnie. Jak poznać, że wąż jest głodny? No oczywiście, kurwa, tego nie poznasz. To po prostu musisz sobie w kalendarzu już zaznaczyć, kurwa, na przykład, że wąż głodny jest, musisz go karmić. Ja na przykład tak już w głowie mam zaznaczone, że na przykład jak mój wąż jest głodny, czyli ten, Stalin, ona jest głodna. Chodzi po terrarium niesamowicie, chodzi po terrarium niesamowicie, wspina się, przykleja się do sufitowej szyby, tej takiej szyby, tak, wszędzie się przykleja, szuka wszystkiego. No to wtedy kupuję mysz, szczura i wrzucam, jak zje, no to dobra, no to miałem rację, był głodny. Ale nieraz u samic jest tak, bo gdy nie masz samca, ale i tak samica ma coś takiego, że okres godowy i ona zje na przykład ci w miesiącu z 3 szczury. 4. Moja kiedyś zjadła 3 dorodne szczury, kurwa dwuletnie, to już naprawdę duży szczur jest byczy. Zjadła dużo tych szczurów, z 3. No, z 3. I to po kolei, bo miałem akurat, sobie kupiłem na zapas, żeby mieć, żeby już nie kupować, żeby następny miesiąc sobie przejebać. No i nic, ona dalej głodna, no wrzucam je, wrzucam następnego znowu je. Jezus Maria. Ona je to po to. Siema Elza, pies. O, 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 o. Już na mnie syknął któryś z nich.
Ale ja się nie boję, ostatnio mnie tu ugryzła moja. Tu gdzieś w policzek. Ona ma coś takiego, że niezależnie czy jest samiec, czy jest bez samca, ona czuje, że musi niby jaja złożyć. I ona musi zjeść dwa razy więcej pokarmu, żeby te jaja niby wykarmić, chociaż tych jaj nie ma w ogóle. I ona jej tych jaj nie składa. No bo tych jaj po prostu kurwa nie ma. Ale ona ma w głowie, że są jaja i musi złożyć. Bo gady mają tak, że jaja są, ale nie składają. Chyba, nie pamiętam, za dużo mam w głowie, na głowie ostatnio. Okej, dobra, następna piosenka. A z samcem jest wręcz inaczej. Samiec jej, ma wyjebany, nic nie składa. A samica, dajmy na to, ona może jeść albo nie jeść. Ja ją miałem przez pierwsze dwa miesiące. Od razu 2 miesiące po kupnie jej. Nic. W ogóle.
Saluto chłopaki,
Napić się napiła wody. Nie jadła.
wykrzyczę to na blokach, a chłopaki
Wydałem 20 zł. 20 zł, no bo 4 myszy kupiłem po 5 zł, no to 20 zł.
ta jest wyjebać, nie zostać na
Wydałem 20 zł na nią, żeby coś zjadła. Nic. Wszystkie myszy same pozdychały.
bądź fantastą, jak sceny co śmiga w
Dziwne, kurwa, co nie? No i oczywiście co ten wąż?
Ciągle pisze do mnie raper z pizdy, ja tak wyjebany, że osrałem sian tych multum, ale dla ziomali zawsze rzucę jakąś zwrotę i to w końcu, dlatego nie odmulam ziomków.
Wyjebane we wszystko. Wylinkę zrzuca, nie je. Teraz też tak robi, no bo zima, no to nie je, ale wylinkę zrzuca, no bo nie może jeść, no bo jak zima, no to nie, no to zapasy ma porobione.
Lapka, swoje wersy w notatkach i to prawda.
A i teraz porównajmy.
I to prawda.
Macie tak, mojego węża, który ma obwód, czekajcie, no taki, który ma obwód taki mój wąż, czyli dosyć spory.
Z labela najebany kręcę klipy, choć pierdolę ten melanż, gdyby nie mała, dawno leżałby pod piachem. Buziaki, buziaki, nie tylko czasem i święta spędzam tylko z ziomami, chyba Green mu nie wypalił, co?
A mojego brata wąż, czekaj, zmierzę go od brzucha troszeczkę, o tu.
Wypalił, ziom.
I mojego brata wąż ma, czekajcie,
Życie niepewne jak to, że jest po nim życie, ziom, jak Tony Hawk.
obwód taki. Chudziutki, co nie?
Padasz albo wo, w butach
I to jest tak, masz węża, którego skarłowacisz, czekajcie, muszę go chycić, bo się boję, że mi ucieknie, ja pies jest obok tego, obok mnie. I masz tak, że albo węża skarłowacisz, albo go nie skarłowacisz. Jak skarłowacić węża?
życie, ziom.
Skarłowacić węża możesz tak.
Albo
Zero światła, zero wody, zero odpowiedniego jedzenia.
nowe pali blok dla tych ziomali.
W zoologicznym u znajomego, na Siennej, co z tego dobrze kojarzę, albo na Ferdynanda Fosza, nie pamiętam gdzie ulicy, ale wiem, gdzie to jest. <laughs> Widło na niego mówimy, pan Widło, taka morda. Kupuję u niego zawsze szczury dla węża. Dzisiaj kupiłem dla węża jednego, ale będę kupował dla węży. Poprawię się od razu już. On dostał kiedyś boa dusiciela. Ta, boa dusiciela. Ten boa dusiciel był, no taki mi mówi, że był taki. I się pyta go, wcześniej właściciela, czym go karmił? Czym karmił? A on, no karmiłem go mięsem, ale jakim mięsem? Żywym czy martwym? No normalnie karmiłem go szyjkami, wątrobami, no mięso jak mięso w końcu, podroby też. A on się chwyta za głowę i ja pierdolę, idź pan w chuj. Wziął tego węża od niego, no bo to był już pyton, a pytona by na... Boa dusiciel, przepraszam. Boa dusiciel, no to boa dusiciela na pewno każdy przyjmie, w zoologicznym każdy. Mógł powiedzieć na przykład problem z tu kota, tu sąsiadkę chciał udusić, tu teściową. A nie, za teściową to nawet by go kurwa nie wziął. No.
No i węża skarłowacisz na przykład tak. Ja swojego węża wziąłem, kupiłem od wujka ogólnie, kupiłem od wujka, bo wujek był w szpitalu, myślał, że nie wyjdzie ze szpitala, wyszedł jednak, ale chciał go sprzedać. Kupiłem go za 100 zł. Miał wtedy 70 cm, teraz ma 130. Czyli urósł u mnie przez 2 lata 60 cm. 60 cm dla mnie to już jest sukces, że udało mi się węża. To był mój pierwszy wąż egzotyczny, że go mogłem tak wyhodować fajnie, pięknie. Ale ma siłę w łapie, ma, czuję na tym, na chrząstce, na nadgarstku. Sukces ogólny. Jeżeli tobie się uda chociaż jakiś egzotyczny zwierzę wyhodować tak do roku, żeby urosło, rzuciło z 4-3 razy wylinkę, to już dla ciebie, to już jest sukces. Ty już możesz się nazywać hodowcą, kurwa, początkującym. Ja się nazywam już hodowcą mniej zaawansowanym, bo śmiało teraz bym mógł kupić pytona i mieć go. Na przykład moja zbożówka teraz, ja o niej wiem praktycznie wszystko. Wszystko wiem, kiedy sra. Wąż kiedy sra, no podnosi po prostu kurwa ogon i z tej części, ale mi żyły wychodzą, wow. Brzydzi, co nie? Mój wąż kiedy sra, to podnosi oczywiście ogon, każdy chyba podnosi ogon i robi kupę. A teraz się zapytacie, dlaczego on nie w całości. No bo nie gryzie, no bo jego szczęka, nie pokażę na swoim, bo tamten jad się jeszcze zażyga. Nie będę chciał, żeby żygał. Pokażę na swoim. Jego to nie zezłości, mam nadzieję. Ostatnio mnie ugryzł, to nie wiem. Jego szczęka, patrzcie, jest złożona z... Kurwa, nie otworzę mu tego. Dobra, miesza z tym. Pokażę wam normalnie i opiszę. Kurwa. Jego szczęka tu na górze, tu na dole jest niepołączona. Tak jak my mamy tu żuchwę i ona jest tu zrośnięta. Nie. One nie mają zrośniętej i one rozciągają paszczę do rozmiaru tego, co chcą połknąć. Ale czasami są do granicy i nie mogą tego połknąć, ale połkną na przykład i w żołądku się nie zmieści. Więc one to połykają, to co mogą połknąć i trawią to przez około dwa, mój trawi 2 tygodnie. Kiedyś trawił przez tydzień i jadł znowu. No patrzcie, drażniłem go i nawet mnie nie ugryzie. No. A ten siedzi se tutaj, kurwa, spokojnie. No i tak. Co by to jeszcze o nim opowiedzieć? No co o nim jeszcze powiedzieć? No co mogę, no co mogę? No mogę cały dzień na przykład spędzić na tym, żeby opowiadać. Na przykład jeżeli kiedyś chciałem dać świnkę morską, ale się obawiałem, no bo na przykład jakby połknął, dałby radę, ale żołądek by nie wydalał i by wybuchł od środka. Też taka specjalna teraz taki dodatkowy punkt do węża. Wąż ma dwie trzustki. Dwie trzustki są po to. No my mamy jedną trzustkę, ona wytwarza kwas solny do żołądka, żeby lepiej trawić. No to on ma dwie trzustki z tego względu, że on musi strawić całe zwłoki, które wciągnie zabite przez siebie. I on musi mieć podwójny kwas i ten kwas trawi to, a i tak nie strawi wszystkiego, na przykład tam kość troszkę zostanie. Na przykład ze szczura ostatnio jak patrzyłem, to nic kurwa nie zostało. I on to strawi i wąż nikt nie sra tak kupą jak my, że sramy na przykład brązowa, srebrna, nie wiem jaką ty srasz, możesz srać kurwa żółtą.
Ja sram brązową. No, a wąż sra białą. To jest wapn pozostawiony z włosów. Włosów nie trawi zbytnio, zrobi się taka papka. Z włosów, z kości i... No i kości w sumie, no bo kości i włosy tylko. No i może tam zęby, kurwa. Zęby może... A chuj z zębami, chuj z zębami. Tak. Mhm. Co by to jeszcze powiedzieć? Jak wąż kurwa rodzi? No to oczywiście, że on sra dupą, rodzi dupą, kloaką. Mhm. Ile ma lat teraz powiem, no to nie wiem. Tak na oko u mnie jest trzeci rok będzie? Trzeci rok będzie coś takiego. Chwilę, poczekajcie. Raz. Tak, będzie trzeci rok, będzie trzeci rok. A ona łyka była chyba z rok, dwa, no to może mieć 4, góra 5 lat. Czyli to jest jeszcze młody wąż, bo żyje do 20 lat, w niewoli, do 20 lat, coś takiego. Chyba że mi się pierdolni i mi się pomyli z badusicielem, więc nie wiem. Nie powiem wam dokładnie, koło 8. Dajmy na to, że 8 lat żyje. 8 lat. Do 10. I tak, patrzcie, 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 jaki spokojny. Może nie jest aż tak minimalnie oswojony, ale rzuca w linkę i zbyt tu nie widzi, jest spokojny, się stara być spokojny. Więc mogę nim porobić tak. I będzie tylko głową ruszał, badał. I badać, nie? Ale tak to jest spokojny. Dobra, to odłóżmy go na łóżko z powrotem. I on sobie pochodzi. Niech se dychnie. Aktorka. Dychnij se, to teraz chodzi aktor. Chodzi aktor. O tym aktorze mogę opowiedzieć tyle, że jego odmiana jest najczęściej spotykaną i dasz za niego 100 zł. Ja za swojego dałem 100 zł, bo po znajomości jakbym teraz chciał kupić takiego długiego jak 1,30 m, dałbym około 200-300 stów, z tego względu, że to jest kolor najmniej spotykany. A za tego bym dał teraz 100 zł, typowo 100 zł teraz. Od 100 do 150. Ale jeżeli by naliczyli na przykład mi wzrost, no to oczywiście dałbym 160 albo 170, ale 170 to już nie jest aż tak drogo, no bo na przykład zapłaciłbym za niego 170, z tego względu, że jest długi, ma 1,50 m, coś takiego. No. Kurwa, ucieka, czekajcie. Nie ucieka, nie, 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 nie. I tak. On, nie wiem ile ma lat, nie pytałem się, ale na moje oko, chociaż specjalistycznego oka nie mam do wieku, to nie jest jak z żyłami, że liczy się od góry środkowe płatki, skorupy. On może mieć na oko no tak z 4 lata po ryju widzę, bo jest mały, tak do 5, 4-5 lat, czyli może być w wieku mojej. A jak będzie młodszy, to się zaszokuję, spytam się brata i wam powiem. Teraz mnie bada, jest gitara, gitara, gitara. On nie rzuca w link, on nie rzuca z tego względu, że nie wiem czemu właśnie, nie wiem czemu. Może po prostu u mojego brata jest taka temperatura kurwa stała, że on nawet nie czuje, że jest zima. U mnie akurat zawsze wyczuwa miesiąc przed zimą, że będzie zima i zawsze już potem stop, nie je nic i zawsze muszę tego szczura wyrzucić albo oddać z powrotem, bądź dam bratu, żeby jego wąż sobie zjadł. No.
On dzisiaj kupiłem szczura 10 minut, żebym z nim wyszedł do domu, bo kurwa jeszcze do sklepu musiałem z kogoś innego. Kupiłem tego szczura, wrzuciłem. Liczyłem tak sekundowo. Raz, dwa, 5 sekund. I wąż go dusi, dusi, dusi. Jak go wąż dusi, no normalnie chwyta go, a automatycznie chwyta go i ma ponad 50 ostrych małych ząbków haczykowatych zakrzywionych w tą stronę. I on łapie, zahacza się, ciągnie i już nie puści wtedy. Nie ma chuja, żeby puścił, chyba że będziemy go ciągli w 14. Ale nie puści. Tak, nie puści. I zacznie dusić, i dusić i dusić. Gdy czuje, że ty oddychasz, on ściska bardziej. Wdech, ścisk. Wdech, ścisk. I ściska. Czekaj, łyk coli, kurwa. Bo już było w kamerze widać, że Coca-Cola, ale kurwa, chuj z reklamą, żeby mi nie oskarżyli. Wodę piję. Pyszna woda. O kurde. Powiem wam ciekawostkę przy tym. Wymieniłem wodę bojownikowi. Miał zimną. Zimno, zimną. Leżał tak, typowo, sztywny, bo leżał na dnie. Trochę się o niego pomartwiłem, położyłem na kaloryfer go z kulą. Patrzę, patrzę, co on robi. On obraca się na brzuch i podpływa do góry i to jedzenie, co mu sypię, znowu je. Kurwa, bojownik nie do zajebania. Dobra, no to co jeszcze mógłbym wam opowiedzieć? No co opowiedzieć? No co opowiedzieć? No co mogę opowiedzieć o tych wężach jeszcze? No co? Mogę jedynie wstać i wam jeszcze pokazać ich wzrost dokładny. Znaczy wzrost, kurwa. Mogę wam jeszcze raz pokazać, jakie są duże. A siły wam nie opiszę z tego względu, że to nie jest opisywalne, bo ja nie znam się. No, jakby ci przypierdolił, jakby cię zaczął dusić, to może z siłą 2-3 kilo. Bo to na razie jest małe bydle, ale grube i fajnie spasione. Mogę go trochę skarłować, ale ujdzie w tłumie. No teraz powinien mieć co najmniej z 1,70 m. Trochę go skarłować z tego względu, no i... Kurwa, zesrałeś się? Nie, może ja splułem. I powinien mieć co najmniej 1,70 m, a trochę go skarłowacił, trochę mu uciął wzrostu i może w dalszym toku rozwoju będzie większy. A ten? Widać po nim, że on w ogóle nie jest skarłowacony. W ogóle. Ładnie tutaj wydęty, szczurka zjadł. Gdyby nie był oswojony, tak jak niektóre, to by od razu się zeżygał. Albo się zesrał ze strachu. A tak to on jest oswojony. Mogę nim kręcić, kręcić i kręcić i go mogę mieć. Więc tak. Pokażę wam jeszcze, jak one razem wyglądają.
I możemy na tym zakończyć. Czekaj, pokażę. I możemy na tym zakończyć tego ala vloga. Kurwa, ale się co napierdala. Możemy zakończyć na tym ala vloga, ala rozmowę. Więc wpisz w komentarzu, jakie masz zwierzę. Jak chcesz o danym zwierzęciu nagram odcinek. O czym chcesz nagram. Nagram na przykład kurwa o chomiku, o rybce, o czym chcesz. Tylko napisz w komentarzu, a ja ci opowiem, co może się z nim dziać, gdy coś się źle dzieje, czy coś jest mu nie tak, jak coś, jakieś ma objawy, czy o rozmnażaniu. O ja o rozmnażaniu wiem praktycznie wszystko. Dobra, chuja wiem. Tak ci teraz powiem. Chuja wiem. Ale udaję, że wszystko wiem. I wszystko wiem. Dobra, czekaj, bo uciekam. Dobra. Teraz patrzcie, jak razem wyglądają. Ja się z wami żegnam gestem tropiciela falą. Cześć, zostaw lajka pod Bloodborne'em, mordo.